Na niebie płynęły chmury z dymu i popiołu. Było ciemno. Ciemno w ten dziwny sposób, nie pozwalający stwierdzić, czy słońce właśnie zaszło za horyzontem, czy dopiero będzie wschodzić. Czasami kropił lekki deszcz szary od popiołu. Chłopiec szedł przez miasto, w którym nie było nikogo. Gdy się zmęczył, usiadł na drodze między zardzewiałymi, porzuconymi samochodami. Odpoczywał może 20 minut, patrząc w niebo. Szary deszcz przestał padać. A chłopiec ściągnął prezentował płachtę służącą mu za okresa. Zrolował ją i schował do sfategowanego, brudnego tornistra. Uryczało mu w brzuchu. Był głodny, potwornie głodny. Nie pamiętał, kiedy ostatni raz miał coś w ustach, oraz nie wiadomo, który przetrząsnął plecak w poszukiwaniu czegoś do jedzenia. Nic. Liczył, że znajdzie coś w mieście. Liczył, że będzie mógł zatrzymać się tutaj na dłużej. Zanim trafił do miasta, Długo szedł przez pustkowie, gdzie nie było absolutnie niczego poza sięgającą po kolana trawą. Pole traw, tak mówi na to miejsce. Trawa nie chciała się nawet palić, mimo że było sucha. Nie mógł znaleźć drewna na ognisko, więc po prostu zawijał się, prezentował płachtę i próbował zwinąć w kłębek, żeby nie tracić ciepła. W nocy coś chodziło w trawie. Słyszał jak szeleści. Coś każdej nocy obchodziło go kilka razy, kiedy spał, a rano znajdował w trawie wygniecione ścieżki. Najpierw w promieniu jakichś 15 metrów od obozowiska, potem coraz bliżej. Wczoraj w nocy słyszał już ciężki oddech czegoś, co buszowało w trawie. Na całe szczęście dotarł już do miasta. Cokolwiek go śledziło zostało daleko w tyle. Po odpoczynku zarzucił plecak na ramię i ruszył w dalszą drogę. Kluczył pomiędzy samochodami w jednym z nich zauważył batonik, leżący razem z rozpadającą się gazetą. I połamanymi okularami na siedzeniu pasażera. Szybko zbił szybę kamieniem i chwycił zdobycz. Odwinął skaberko i łapczywie wgryzł się w wafle oblanego czekoladą. Batonik był praktycznie bez smaku, ale chłopcu w ogóle to nie przeszkadzało. Kiedy zjadł, bechnął głośno, przeprosił sam siebie i uśmiechnął się. Nie pamiętał, kiedy ostatni raz się uśmiechał. A w mieście nie spotkał nic żywego. Trochę go to zaskoczyło. Na polu trawy znalazł kiedyś małego świerszcza, posadził go sobie na ramieniu, a Owodowi widocznie się to spodobało, bo przez kilka dni trzymał się tego miejsca, a każdego ranka budził chłopca swoim graniem. Świerszcz musiał bać się miasta, bo opuścił chłopca zaraz potem, gdy ten wyszedł z pola trawy. W sumie to całe miasto wyglądało dość nieprzyjemne. Okna w większości budynków były powybijane, poza tym i na parterach, które zwyczajnie zabito deskami. Jeśli zawiał wiatr, to w powietrze od razu wzbijały się strony z gazet i foliowe worki, niczym stado dziwnych, upiornych ptaków. Ptaków zresztą też nie było słychać. Chłopiec wiedział, że ptaki śpiewają i że latają na niebie. Niemniej nie mógł sobie przypomnieć, żeby jakiegokolwiek tutaj widział. Może zwyczajnie jego wyobraźnia podała mu figlę i ptaków tak naprawdę nie było. Może jest tylko on, świerszcz i to, co pełza w polu traw, kiedy robi się ciemno. Dziewczynka była na pewno wytworem jego wyobraźni. Widział ją kilka razy, jeszcze wtedy, kiedy szedł wzdłuż szerokiej drogi, gdzie leniwie płynęła woda z plamami ropy i benzyny na wierzchu. Tęczowa rzeka, tak na nią mówił. Dziewczynka w brudnej sukience w kwiatki pojawiła się na drugim brzegu. Chłopiec machał jej zawsze ręką, ale ta trwała w bezruchu wpatrując się w niego. Gdzieś znikała, kiedy na moment odwracał wzrok. Mógłby przysiąc, że widział ją w którymś z tych wypitych okien, kiedy wchodzi do miasta. Robiło się coraz ciemniej. Chłopiec znalazł sobie samochód, gdzie siedzenia nie były specjalnie zakurzone. Wrzucił do środka plecak wyciągnął z niego kawał prezentu mający służyć mu za koc. Z niepokojem patrzył na niebo, gdzie kotłowały się stalowo szare, burzowe chmury. Na polu traw spotkała go jedna burza. Była dziwna. Straszna. Prawie nie padało pioruny nie wydawały żadnego głosu, mimo że uderzały naprawdę blisko. Rozłożył brezent na siedzeniu i nakrył się drugim kawałkiem. Zasnął. Chłopcze przebudził się momentalnie. Była noc. W nocy było ciemno jak w grobie, a zastanawiał się, czy to normalne i czy tak powinno być. Coś nie do końca mu pasowało w tym absolutnym mroku. Leżał szeroko otwartymi oczami, ale i tak widział jedynie czernie. Nie był pewien, czy śni. Czy ktoś naprawdę go woła? Już miał przysypiać, kiedy znów to usłyszał. Chłopcze, obudź się. Szept zdawał się dobiegać z zasiedzenia, na którym leżał. Momentalnie zerwał się, szeleszcząc głośno prezentem. Przeskoczył między siedzeniami i usiadł na fotelu kierowcy. Z racji kompletnej ciemności zawadził bolesny bokiem o kierownicę. Nie bój się. Szept był cichy, prawie niedosłyszalny. Nie wiedział, czy głos należy do mężczyzny, czy do kobiety. Zanim zasnął, zablokował drzwi samochodu. Był pewien, że w środku nie było nikogo. Chłopcze, słyszysz mnie? Przez chwilę wahał się, czy odpowiedzieć, ale w końcu przyłamał strach. Tak. Brzmienie jego własnego głosu dodało mu odwagi. Jego tajemniczy rozmówca milczał przez dłuższą chwilę. W końcu się odezwał. Wypuść mnie! Gdzie jesteś! Jesteś tu? W W bagażniku. Przerwał mu szept. Pomóż mi wyjść. Zauważył, że głos przyciąga szeleszczące głoski. Trochę przypominało to sygwę, Pomóż mi wyjść. On mnie tu zamknął. Chłopiec poczuł, jak przed ramiona pokrywał gęsia skórka. Poklepał się po kieszeniach, szukając zapalniczki, którą znalazł dawno temu. Zdaje się, że została jeszcze drobina gazu. Łomień był słaby. Znacznie mniejsze niż oczekiwał. Otworzył drzwi po stronie kierowcy i wyszedł w czarną, jak smała noc. Starał się nie patrzeć dookoła. Czasem, chociaż najpewniej jego wyobraźnia, widział w mroku dziwne kształty poruszające się na granicy widzialności. Czasem zdawał się słyszeć stłumione szepty albo kroki. Może to złudzenie, może nie. Obiecał sobie, że jeśli kiedyś spotka dziewczynkę, a ta okaże się prawdziwa, zapytają o to. Poprzedł samochód w jednej ręce trzymając zapalniczkę, drugą opierając się o zakurzoną karoserię. Bagażnik był zamknięty. Chłopiec dostrzegł stare, rdzawe plamy, jakby ktoś oparł pobrudzoną sosem dłoń na klapie. Wypuść mnie! szepty dobiegł znów z bagażnika. Ja nie chcę tu być. Oddam mu wszystko, przysięgam. Co do grosza. Gdzie mnie wiedziecie? Zamarł z ręką wyciągniętą w stronę klapy. Zapalniczka powoli nagrzewała się coraz bardziej. Jeszcze chwila, a zacznie go parzyć w palce. Niepewnie oparł rękę o bagażnik. Ja bym tego nie robił. Męski głos rozległ się w ciemnostach. Dobre kilkanaście metrów za chłopcem. Złumił krzyk, ale opuścił zapalniczkę, która upadła już na beton i zgasła. Otoczyła go ciemność. Szybko przyklęknął i zaczął mazać palcami w poszukiwaniach. Jednocześnie nasłuchując coraz głośniejszych kroków. Bardziej na prawo. Tak, i trochę do przodu. Instruował go głos. Mężczyzna musiał być kilka metrów od niego. Widzi w ciemności? Jak to możliwe? Jest. Podniósł zapalniczkę i szybko zerwał się na nogi. Kilka razy pokręcił kółkiem, zanim pojawił się płomień. W mroku przed nim majaczyła jakaś postać. Mężczyzna zrobił kilka kroków, a przestraszony chłopiec cofnął się aż klepnął plecami o klapę bagażnika. Szept w środku znów zaczął prosić, żeby go wypuścić. Niespozywany gość zbliżył się na tyle, że chłopiec mógł go zobaczyć. Mężczyzna był chudy, patykowaty, ubrany w stary, przetarty w wielu miejscach drelichowy kombinazon mechanika. W ręce trzymał zardzewiałą rurkę, a na twarzy miał dziwne, duże gogle. Czarne, naostrzone włosy sterczały mu na wszystkie strony, jakby niedawno poradził go prąd. Przez policzek biegła brzydka, nieregularna blizna. Zdjął gogle i się na ramieniu. Chłopiec kiedyś już je widział. Nie pamiętał tylko, jak się nazywały. Może pan widzieć w ciemności? zapytał, nie bardzo wiedząc, jak zacząć rozmowę. Mężczyzna kiwnął głową. Mam noktowizor, ale uwierz mi, chłopcze. Nie chciałbyś przez niego patrzeć. Dlaczego? Mężczyzna uśmiechnął się smutno. W ciemności widać różne rzeczy. Niedobre rzeczy. Głównie tych, którzy zgubili drogę. Oni wychodzą tylko w nocy, ale są też inni. Starsi. Ci zawsze tutaj byli. Chłopiec milczał przez chwilę. Zapalniczka nagrzewała się coraz bardziej. Mężczyzna chyba to zobaczył, bo wyjął z kieszeni latarkę. Myślę, że powinniśmy wrócić do samochodu. Powiedział, rozglądając się dookoła. I na pan światła wraki pojazdów. A ten ktoś w bagażniku? Szeptasz. Nie przejmuj się nim. Są niegroźni, dopóki się ich nie wypuści. Skąd on tam się wziął? Zgubił się, ale nie wiesz, że się zgubił. Ty wiesz, prawda? rzekł mężczyzna. A wracajmy do samochodu. Nie wiem, czy mogę panu ufać. Nieznajomy zaćmiał się i pokręcił głową. Jesteście tacy sami. Ty i dziewczynka. Uwierz mi. Jestem w zasadzie jedyną osobą, której możesz ufać. Chłopiec był zaskoczony. Mężczyzna też się widział? Przyglądał mu się badawczo. Po powyginaną, ginaną, zarzewiałą rurką, mężczyzna nie miał żadnej broni. Na dobrą sprawę, nawet bez broni mógłby sobie poradzić z chłopcem gołymi rękami. Jednak nic mu nie zrobił. Nieznajomy, znowu siedząc latarką, rozejrzał się dookoła. Był lekko zaniepokojony. Chłopiec odsunął się od bagażnika i dał mu znak, żeby za nim poszedł. Wszedł do samochodu przez otwarte drzwi kierowcy, ale nie usadowił się z tyłu, tylko zajął miejsce pasażera. Mężczyzna zamknął za sobą drzwi i położył gazgórkę na desce rozdzielczej. Postawił latarkę przy dźwigni zmiany biegów i skierował światło na sufit. Dopiero teraz chłopiec zobaczył, jak brudno było w samochodzie. Na zewnątrz było tak ciemno, że szyby wyglądały, jakby ktoś pomalował je czarną farbą. Mężczyzna w skupieniu patrzył przez przednią szybę. też je pan czasem widzi? Te kształty? Kiwnął głową. One są prawdziwe? Mężczyzna przez chwilę milczał. Dopiero potem odwrócił się w stronę chłopca. Jeśli sen jest prawdziwy bardziej niż rzeczywistość, to dalej jest snem? Chłopiec za bardzo go nie zrozumiał. A jeśli śnisz we śnie, to który sen jest bardziej snem, a który mniej? Czy pan jest wariatem? Mężczyzna wybuchł głośnym śmiechem. Szeptacz chyba się przestraszył, bo ucichł momentalnie. Jeśli tajemniczy z był wariatem, to siedzenie z nim w środku nocy z niewiadomo do końca czym w bagażniku nie było najlepszym pomysłem. Nie, nie jestem, a ty? zapytał chłopca, siląc na powagę. Nie, ja tylko szukam mojej mamy. Mężczyzna otworzył usta, jakby chciał coś powiedzieć, ale nadal milczał. Potem odwrócił się w stronę przedniej szyby. Siedzieli tak w milczeniu przez dłuższy czas. Powoli zaczynało się przejaśniać. Smolista czernie za oknem zrobiła się jakby granatowa, i zaczęły majaczyć z niej bryły budynków. Szeptacz siedział cicho. Chłopiec chyba nawet na chwilę zasnął, nie był do końca pewien. Tu było tak, że czasem trudno było stwierdzić, czy się naprawdę śpi. O, chłopatrz! Znowu się pokazała. Mężczyzna wskazał coś na od samochodu. Dziewczynka stała przy częściowo spalonej kamienicy, nadal ubrana w brudną sukienkę w kwiatki. Była jakieś 100 metrów od nich i w ogóle się nie ruszała. Po prostu patrzyła na ich samochód. Znają pan? Okręcił głową. Ona już jest dalej niż ty, chłopcze. Nie można już z nią normalnie rozmawiać. Próbował pan? Przytaknął. Znowu spojrzał na dziewczynkę. Znowu to poczuł. Czasami pojawiały mu się w głowie dziwne myśli. Jakby nie jego. Miał tak na przykład wczoraj, kiedy słuchałem szeptów, chciał otworzyć bagażnik. Pomyślał wtedy o pokerze i pożyczaniu pieniędzy. Do końca nie wiedział co to poker. grał to też jego tata. Prawie nie pamiętał swojego taty. On oszuka swoich rodziców. Wie pan? Wiem. Możemy jej jakoś pomóc? Możemy do niej teraz wyjść? Mężczyzna po chwili wahania pokręcił głową. Chyba jest już za późno. Próbowałem, ale ona już za bardzo się oddaliła. Błysnął bezgłośny piorun, a na szybę zaczęły spadać krople deszczu zmieszanego z popiołem. Dziewczynka odwróciła się powoli i zniknęła za rogiem kamienicy. Nie jest jej zimno? Spytał chłopiec. Tutaj tak naprawdę nie jest zimno i nie jest ciepło. Kompletnie bez sensu. Pomyślał chłopiec, ale nie powiedział tego na głos. Co się panu stało w rękę? spytał, kiedy przypadkowo spojrzał na nadgarstek nieznajomego. Szybko podciągnął rękaw. Miałem mały wypadek, chłopcze. Wypadek? Tak, dlatego tutaj jestem. Długo pan tu jest? Zruszył ramionami. Tutaj chyba nie ma czasu. Przynajmniej nie w tym sensie takim go rozumiemy. Co pan tutaj robi? Mężczyzna westchnął trochę zrezygnowany. Przestał gapić się o chmury i spojrzał na chłopca. Miałeś kiedyś karę? Chłopiec przez chwilę zastanawiał się i kiwnął głową. To ja jestem tutaj właśnie za karę, za ten wypadek. I pomagam takim, którzy się zgubili, jak ty albo ona. Wskazał ruchem głowy w stronę kamienicy, gdzie niedawno stała dziewczynka. Chłopiec nie bardzo rozumiał. Może. Może mi pan pomóc wrócić do mamy? Zapytał i poczuł, jak w jego oczach wzbierają się łzy. I tej dziewczynce też? Jeśli bardzo chcesz. Chłopiec przyrknął wargę. Błąkał się tu już tak długo. W zasadzie miał wrażenie, że od zawsze. Że po prostu w początku świata tułał się pod tym dziwnym, pełnym, burzowych chmur niebem. A ona? Mężczyzna nic nie mówił. Możemy też jej pomóc? Chłopiec nie dawał za wygraną. Ona idzie w inną stronę niż ty. Też pójdzie tam ze mną. Jak przestanie się bać i zrozumie. Ale co zrozumie? Ona bardzo chce zostać. Tak bardzo. Znacznie bardziej niż ty albo ja dawno temu. Kiedy bardzo chcesz zostać, może zgubić cię tutaj tak, że nawet ja nie mogę cię znaleźć. Aha, powiedział chłopiec, nie bardzo rozumiejąc. W waszym przypadku jest to szczególnie pogmatwane, powiedział nieznajomy. Chyba zauważyłeś. Chłopiec zrozumiał o co mu chodzi. kiwnął głową. Idzie zawsze mniej więcej tam gdzie ja. Siedzieli we wraku samochodu i patrzyli, jak krople deszczu płyną po przedniej szybie. Chłopiec miał pewne myśli, które chodziły mu po głowie. Dziwne myśli, na granicy świadomości. Obrazy różnych rzeczy, które balansowały na granicy pamięci i zapomnienia. Przez chwilę wahał się, ale postanowił zadać pytania, nad którym o dziwo nigdy wcześniej się nie zastanawiał, mimo że podróżował już tak długo. Proszę pana, gdzie my w ogóle jesteśmy? Mężczyzna spojrzał na niego, a potem odpowiedział. Rozmawiali długo w samochodzie, a potem wyszli i ruszyli przed siebie. Chłopiec zostawił w środku swój plecak ze wszystkimi rzeczami. Mimo, że miał dopiero 10 lat, zrozumiał prawie wszystko, co powiedział mu nieznajomy. Pewnych rzeczy nie potrafił pojąć, ale jego towarzysz wyjaśnił mu z uśmiechem, że też ich nie rozumie. I że to wszystko jest zupełnie inne niż wszyscy myśleli. Chłopiec nie bardzo wiedział o co mu chodzi. Chcę pana jeszcze o coś zapytać, powiedział chłopiec po minuce albo kilku godzinach wędrówki. Czas przestał mieć znaczenie po tym, co niedawno usłyszał. Zatrzymali się. Nie możemy jej tak zostawić. Tej dziewczynki. Mężczyzna wpatrywał się w niego z nieodgadnionym wyrazem twarzy. Jeśli naprawdę chcesz jej pomóc, jest pewien sposób. Tylko nawet tutaj pewne zasady muszą zostać zachowane. Chłopiec patrzył w skupieniu na swojego towarzysza. Nieznajomy zaczął mówić: Stali na drodze wyjazdowej z miasta. Prawie w ogóle nie było na niej wraków, a budynki dookoła były mało zniszczone. Jesteś pewien? Kiwną głową. W oczach miał łzy. Nieznajomy stanął obok niego. Jesteś najważniejszym chłopcem, jakiego znam. Halo, Warszawa? Halo, zabrze? Są wyniki, mamy zgodność. Jezu, komisja. Wszystko jest, papiery są. Organizujemy transport. Rozumiem, przygotowujemy salę. Dawca? Dziesięciolatek, wypadek samochodowy. Od miesiąca w śpiące. Dzisiaj orzeczona śmierć mózgu. Rodzice wyraźli zgodę na pobranie. Jak ta mała pacjentka? Praktycznie na wylocie. Będzie ciężko. Dacie radę. Zabrze? Alo. Słyszysz? Dacie radę. Wiem.